W dalszym ciągu poniedziałek. Justyna już była. Wyznaczyła mi to, co mi potrzebne. Tak więc jutro z chłopakami startujemy. Był teraz sąsiad jeszcze z Myśliborzyc tutaj. Rolnik, ostatnio ten, który mi ziemię wywoził, coś tam on teraz potrzebuje koparki, tak więc no jadę, dlaczego nie? Na tym to polega między innymi. Czyli generalnie pierwszy kontener, tak jak widzicie, tutaj będzie stał. Gdzie jest pręt i tam, gdzie widzicie następny pręt. Tu będzie stał jeden kontener, będzie osiem metrów przerwy, będzie stał drugi kontener, czyli drugi będzie kończył się tutaj. Zachowane są odległości od granicy. Tu jest zachowana odległość od granicy i z tyłu również, po trzy metry jest zachowana odległość. Czyli dzięki temu, że mam wyznaczone zewnętrzne narożniki kontenerów, będziemy z chłopakami wiedzieli wczoraj, jutro ile wybrać tutaj, jaką powierzchnię gruntu i ją zaszalujemy. No taki jest plan na jutro, zobaczymy. Tu będzie dotąd aż, czyli będzie wylane między kontenerami płyta i będzie jeszcze tu przed dwoma kontenerami wylane. Dotąd mam wyłączoną, wyłączone z produkcji rolnej, tylko dotąd mogę to tak naprawdę utwardzić. No cóż, łyżkę muszę wziąć wąską. Jakieś słupy chcę wyrywać na myśli, gdzieś tam na kolonii Myśliborzyce, tak więc zobaczymy. Coś ciekawego też nowego. Nie wiem, co on tam potrzebuje. Jakieś słupy chyba telefoniczne, były słupy telefoniczne wyrwać. Wezmę tą, bo to mam pod ręką. Tam mam mało miejsca, no bo są wyznaczone. Usiadła na miejscu, przyciśnięte zęby, łapy na dół i na łapach mi najwygodniej jechać. Najmniej buja, najmniej buja tym całym ustrojstwem. Dobra. Radyjko. I widzimy się na Myśliborzycy, Myśliborzycach kolonii. Nie jestem pewien, ale to chyba gdzieś tu. Dobra, jak przyjedzie tutaj, bo ten niebieski to jest... Tu gdzieś mieli być po prawej stronie, to jest na pewno on. Pewnie obróci momentalnie, pokaże mi o co kaman. A tu droga jeszcze jest między nimi. A to pewnie te były po drodze. Poczekamy. No niestety, szkoda skarpówki do tego męczyć było. Co?
Ona ma inne te, jak to kolana ją zrobi.
One mają swoje, wiesz, takie.
Jedzie. Między zęby się wdrapał. Ależ go trafił.
Koniec? Czy jeszcze jest ten beton?
No tu zaraz go będziesz miał, no. Oj, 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 właśnie.
Na bok ci je dać? Zostaw Rambo! Chwila, moment, a e, przede wszystkim te słupy im przeszkadzają. No, przy oraniu, no to wie, da radę, tak, w miarę ogarnąć, ale przy już oprysku ile roboty dodatkowej, tak? Już jak opryskiwacz rozłożą, no to już taki słup to już koliduje. Słabo się to chyba uprawia, takie pole, poletko. Chwila, moment porobione, tak więc mogę wracać. Cześć i czołem. My startujemy dzisiaj tutaj, tak jak była mowa, dzisiaj jest wtorek rano. To jest dokumentacja, yy, ta, która poszła na zgłoszenie. Ale mi bardziej teraz chodzi nie o same kontenery, bo dopiero jak będę miał zgłoszenie, będzie można je ustawić. Bardziej mi chodzi teraz o tą powierzchnię między nimi, którą chcę utwardzić. dwa czterdzieści cztery ma kontener na zewnątrz z elewacją. Dobra, teraz musimy sobie to wszystko wyznaczyć. Czyli tu mamy dwanaście dwadzieścia, dwanaście dwadzieścia plus, jeszcze mam tutaj wyłączone trzy czterdzieści siedem, ale ta działka nie idzie, jak widzicie, tutaj doskonale widać, jakiego ona jest wymiaru, tak więc przyjmę sobie tutaj trzy trzydzieści jeden, żeby to wyglądało, plus trzy przecinek trzydzieści jeden, czyli tu będzie <clears throat> na tą długość. Musimy stamtąd te palety z kostką pozostałą z krawężnikami przerzucić, bo no niestety nie będzie tam na nie miejsca. Tu je chyba poukładam na razie, ale musimy wyrwać, znaczy wyrwać, zabrać stąd widłę. W pierwszej kolejności podpiąć widełki.
Zapniemy widły, odłożymy łychę. Będą gotowe palety do zabierania. Mamy deficyt miejsca. Będziemy mieli deficyt miejsca dzisiaj, jak zacznę kopać. Tak więc niech to jest w miarę tutaj na miejscu wszystko, w jednym miejscu właściwie. I tam wszystko będziemy ustawiać. Rurę tylko kabulec, bo szkoda rury.
Co, co?
Weź rurę!
Tamtą z bloczkami, Łukasz, będziesz mógł wziąć.
Tak?
Co?
Ta?
Komo?
Dobra.
Daj, może ja ci narzucę jakoś.
S'il vous plaît. Dobra, tam coś jeszcze jest do wzięcia bez układania. Więc leci. Tam jest miejsce. Tak więc sobie tu schałduję na jedną stronę. No, musiałem się przestawić. Chciał, nie chciał. Ale wolę pół godziny na to poświęcić. To dobry materiał po prostu. Bardzo dobry materiał. Muszę sobie tu schałdować bliżej siebie. O, jest Wiktor. W tartaku już był po deski i po paliki. Yy, po kontrłaty właściwie, nie po paliki. Muszę na dwa podejścia to zrobić tutaj, w tym miejscu, bo nie sięgnę. Tam, żeby na, na jedną kupę schałdować. No a muszę to schałdować, znaczy nic nie muszę, no. Chcę to schałdować na jedną. Jeszcze jedno przesunięcie i sięgnę sobie wtedy z tego miejsca, gdzie jestem. Cyk. Wiktor przywiózł z tartaku sto metrów bieżących deski szalunkowej i sto pięćdziesiąt metrów bieżących kontrłaty. Będziemy naszym sposobem to szalowali standardowym.
No doszło kawa! Co? Zaraz będziemy musieli poziom wyznaczyć. Taki yy, przyszłościowy, w sensie jak będą yy, utwardzenia reszty porobione, jak droga będzie, to kiedyś będzie asfalt wylany na tej podbudowie, co tam jest. Ale to już nie, nie, nie wiem kiedy, tak szczerze mówiąc. Jak to lotka wygram. Czyli do tego palika, znaczy palika, do tego pręta, co widzicie różowego tutaj na wysokości kawy właściwie, to dotąd mam wyłączone z produkcji rolnej, bo to, dotąd jest ta działka. Ta, na której jesteśmy w tej chwili. Ta działka jest dotąd, bo to są trzy działki osobne, po prostu ogrodzone jednym ogrodzeniem. I może to często, znaczy dla was to nie ma znaczenia, ale nawet mi, mi się to nieraz w głowie myli. Nieraz. Samo wczoraj się już na tym złapałem, ale... Dobra, muszę się stąd wydostać jakoś. No, mamy wybrane tutaj ten gruzobeton z dwie łódki tego będzie, tak więc szkoda było, yy, by tego nie wykorzystać. Teraz wyznaczymy sobie, gdzie będzie ta płyta. Ta płyta będzie w literę odwrócone T. Ta płyta będzie odwrócona litera T. Czyli... Dobra, to sobie zostawię. W mniejszej skali wam zrobię. Czyli jak w przyszłości będzie stał kontener i drugi kontener, to płyta będzie wyglądała tak. Cyk, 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 cyk. Tak będzie wyglądała płyta, którą zalejemy za jednym razem. Później natomiast yy, będzie dolewane to w dalszych kawałkach. Ale to już w przyszłości. Natomiast to jest to, co musimy zrobić w tym tygodniu. Taki jest plan i jest on zdecydowanie ważniejszy od trawy. A wiatr dzisiaj u nas zresztą jak słychać konkret, co? Trwają, jak widać. Poprzenosiliśmy sobie punkty na zewnątrz, także ich nie uszkodzimy na pewno. Po prostu przedłużenia porobiliśmy. Gdzie niegdzie będzie na powierzchni tak naprawdę wszystko, bo działka jest z dużym spadem tutaj, no ale już płyty nie będę lał ze spadem w tamtą stronę. Płyta będzie wylana w poziomie oczywiście. Tam będzie po prostu wyżej nad powierzchnią, ale damy radę. Musimy.
Z piaskiem mają obsuwę, ale nie wiem, czy dzisiaj w ogóle przywiozą cokolwiek. Jeżeli nie, to trudno. To dzisiaj chociaż sobie przygotujemy całość wykopu. Niestety dopadło i myślibórz. Zaciągnęło pół nieba. Chłopaki mówią, że chętnie sobie coś tam po poogarniają. Yy, papierkowe roboty urzędowe w międzyczasie, no bo jest niepowtarzalna okazja, tak więc na dzisiaj yy, kończymy na tym materiał. Udało się ogarnąć całość, no wyszło tego. Powiem wam, że tę ziemię sprzedam i piasek będę miał za friko tak naprawdę, który tu przyjedzie. Ale to w jakiejś tam przyszłości, przyszłości. Na razie na tamtą działkę zostanie to przewiezione, ale nie wiem kiedy. Tak więc jesteśmy gotowi do zasypu jutro. Dzisiaj yy, taka, a nie inna sytuacja z piaskiem. Kierowca się wykruszył jeden. Nie wiem, jak będzie jutro. Jeżeli jutro może być również sytuacja taka, że i jutro nie będzie piasku. Tak więc jutro będziemy mieli przestój tutaj niestety.